Witamy serdecznie, jesteśmy gośćmi w salonie Krotoski. Jest to piąty zlot golfów, jedynek, jedynek, kabrioletów. Są to kultowe już auta. Jest to piąty, taki ogólnopolski oczywiście, ogólnopolski.
Ogólnopolski zresztą. Cykliczny, odbywający się w Łodzi zlot. Tutaj z tego miejsca dziękujemy serdecznie jednemu z naszych sponsorów, czyli firmie Krotoski, za tak ciepłe przyjęcie.
Co roku e, staramy się pokazać Łódź. E, przyjeżdżają naprawdę z dalekich e, rejonów Polski e, sympatycy. Szczególnie nacisk na te fajne punkty w Łodzi, czyli muzea. A w tym roku mamy taką bajkową Łódź. Będziemy szukać, szukać e, naszych postaci z bajek, z semafora.
Zgodnie z koszulkami. <laughs>